Parafka na każdej stronie.
Umowa podpisana, zatem oficjalnie rozpoczął się drugi etap rozbudowy Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prace obejmą roboty zewnętrzne, czyli całe zagospodarowanie działki. Wjazd od ulicy Iłżeckiej będzie wyremontowany, cała elewacja będzie zrobiona. Będą zrobione wszystkie przyłącza, czyli przyłącze prądu, teletechniki, przyłącze kanalizacji sanitarnej, kanalizacji deszczowej, wodociągu. I będą wyremontowane trzy pomieszczenia, pomieszczenia węzła cieplnego, rozdzielni głównej i hydroforni.
Pierwszy etap to był etap stan surowy zamknięty, czyli ściany, dach, drzwi. No a teraz przystępujemy właśnie, tak jak tu pan dyrektor yy, firmy inwestor zastępczy właśnie powiedział, co, co zostanie wykonane.
Pierwszy etap budowy kosztował ponad siedem milionów siedemset tysięcy złotych, kolejny etap to inwestycja w granicach trzech i pół miliona złotych.
No tą inwestycję mieliśmy przewidziane dwa miliony sześćset sześćdziesiąt tysięcy, natomiast no, rzeczywistość, czyli otwar-, po otwarciu ofert zweryfikowała nam, że mamy ponad trzy i pół miliona, więc musieliśmy dosta-, otrzymać dofinansowanie dodatkowe z Centrum Edukacji Artystycznej w wysokości dziewięćset, około dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy.
Inwestycja zostanie zrealizowana, choć nie tak jak na początku zakładano w jednym etapie, następnie w dwóch, teraz już wiemy, że będą to trzy fazy budowy.
Trzeci etap będzie planowany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i to będą już prace wykończeniowe w środku.
Kiedy uda się zrealizować tą długo wyczekiwaną inwestycję, uczniowie Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Ostrowcu Świętokrzyskim będą mogli kształcić się w bardzo komfortowych warunkach.
Dzieci będą występować na prawdziwej, dużej scenie i tak jak od wielu, wielu lat, no niestety, ale w sali kameralnej możemy pomieścić tylko siedemdziesiąt osób, więc to jest nawet, nie mieszczą się nasi uczniowie, nie mówiąc o kadrze pedagogicznej, czy rodzicach, czy w ogóle zaproszonych gościach. Więc to marzenie już niedługo się spełni.
Wstępnie szacowany koszt budowy wynosił około osiemnastu milionów złotych. Niestety w związku z obecną sytuacją na rynku, cenami materiałów, koszt może osiągnąć znacznie więcej. Marzenia o tym, aby doszło do tej inwestycji, pojawiły się już dawno temu. W dwa tysiące trzynastym roku powstała dokumentacja projektowa, a po blisko ośmiu latach to marzenie zaczęło stawać się rzeczywistością dzięki zaangażowaniu i przychylności wielu osób.